Sygnały świetlne.
Widzowie, są jajca, są jajca! Spójrzcie w prawy górny róg, mamy tutaj reset, bo zresetowało się, przegraliśmy.
Mhm.
Byliśmy zbyt słabymi dziennikarzami w poprzednim save'ie, ale tym razem będzie lepiej, wierzę w to.
Dziadu, epilepsji, uważaj!
Zwolnili nas z pracy, no.
Zwolnili nas z pracy, wszystko zobaczycie u Karolka 95, u niego na odcinku. Dosłownie zobaczycie, że byliśmy po prostu za słabi. Byliśmy po prostu za słabi na dziennikarstwo.
Oko.
Idziemy.
Cześć buziaczki, moje oko na
Moje oko.
Dobra, idziemy, to jest na prawo, to wszystko jest łatwe, proste i przyjemne.
Maroko, wiadomo. Ta, to jest łatwe, bo to jest znowu jedna czaszka, ale my nadrobimy do 5, road to 5 gwiazdek.
Przepraszamy widzowie, po prostu pracodawca był, no, nie współpracował, no.
Ta, nie współpracował, pracodawca nie współpracował z nami.
Pracodawca Janusz Śmieć nas zwolnił, bo ZUS za drogi w tym
Ta.
Za dużo
kraju,
Ta.
I nie jesteśmy na umowie o
no nic nie ma w tym kraju!
Tak naprawdę byliśmy dokładnie, byliśmy po prostu za drodzy dla niego i zbankrutował tak naprawdę, to
pracę, tylko na umowie o żebranie.
Utrzymanie pracownika w tych czasach to nie da się, nie da się, nie da się.
o to wszystko chodzi. Dokładnie, dokładnie.
Nie da się, wszystko samemu
Teraz tylko w teorii jesteś
Ale wy mi uciekacie.
trzeba robić.
pracownikiem.
Dobra, jestem.
Ludziom to się nie chce w tych czasach pracować.
W dupach się
To i też się nie chce.
Mi się chce, serio,
poprzewracało.
Jezu.
mi się chce.
Bo w dupach kiedyś...
Flashbacki, flashbacki z pierwszego odcinka.
Coś było. A jest ten, Stalker.
Coś było. A szczury! Dobra, to szczury.
Ty, to jest mina.
To szczury. Jaki jest stalker? A!
Był Stalker.
Jezus, zapomniałem, że szczury gryzą.
Jest stalker?
To jest mina, uwaga na minę, mina, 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 mina.
Ja. O.
Dobra, no idę tu.
Krycha, nie ma miny, nie ma miny tu,
Ej,
Do mnie!
Krycha.
Coś słyszę
Karol.
No.
jakiegoś potwora.
O!
Idę.
Dobra mina do złej gry!
<laughs>
O, dwa gluciaki, ty. Myślisz, że damy radę zrobić zdjęcie jednemu i drugiemu naraz?
Gdzie gluciaki? Ej, to jest challenge jakiś. To jest jakiś challenge.
Dawaj, jakbym stanął tu... Ty, czemu tu się tak świeci? A, to jest LED. Patrz, jakoś tak?
Czekaj, a na krzesło da się wskoczyć? Pa, ja mam dwa naraz.
Dałbyś radę? Ja będę tu stał z tyłu, jeszcze tańczył. Złapiesz wszystko?
Czekaj, to poczekaj. Coś łapie, no dawaj.
No dawaj.
Mam 60-90 punktów tylko.
Poszło? No ale kupsko.
Nic nie wentuję. No, idziemy.
Chodź Iwan, jak coś wyjdzie z wenta, to rób mi zdjęcie.
Może na zewnątrz poczekać.
Dobra, wentuję.
A tam się na zewnątrz nic nie dzieje po drugiej minucie?
Nie, dobra, nic.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czekaj, idę za wami.
A czemu tu ktoś nie żyje?
O, już wiem czemu! Wow, ej, to jakiś inny!
O, da mógł się ktoś upalić?
<laughs> No to proszę, podejdź.
Witam pana serdecznie, ma pan coś kurwa typu?
Partnerem odcinka jest strona HellCase. Strona, na której zdobędziesz nowe skiny do CS2. Otwieraj lootboxy z mega dropami, graj w bitwach z innymi graczami lub botami na własnych zasadach lub dołączając do nich. Twórz kontrakty za pomocą zdobytych skórek i połącz kilka skinów w jeden lepszy. Wykonuj mega łatwe zadania i odbieraj za nie codzienny bonus. Leveluj swoje konto, otwierając lootboxy, za które dostajesz expa, a w zamian będziesz mógł odebrać darmowe nagrody, codzienne skrzynki oraz wziąć udział w tygodniowych giveawayach. Dołączaj do mnóstwa giveawayów na darmowe skiny. Skorzystaj również z zakładki Wartag, gdzie możesz kupić agenta, który zarabia ci punkty Wartag, za które możesz otwierać darmowe skrzynki ze skinami. Dodatkowo na stronie jest teraz Valentine Event.
Korzystając z kodu JAWAAN dostaniecie 0,7$ dla nowych użytkowników i 10% bonusu do doładowania na stronie. Korzystaj z wielu form płatności, takich jak płatność kartą, skinami, krypto, PayPal czy wieloma innymi. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam na stronę z kodem JAWAAN. Dziękuję Hellcase za możliwość współpracy i zapraszam do oglądania. O nie, nie zdążyłem! Nie ma nogi!
Nie no, ja już nie mam nogi!
Nie ma nogi!
On mi goni! On mi goni!
Nie, chyba ucieka, chyba ucieka.
<laughs> O nie, znowu będzie...
Weźcie na niego agro! Weźcie kurwa agro! Ja nie mam nóg! O Jezus Maria, pójdzie.
O! Headshot!
Dobra, ja tu biegam dookoła stołu.
<laughs>
Uciekł, uciekł, uciekł.
Ej, na minę go, na minę go!
Dobra, pobieg. Pobieg. Ej, w oboje nie macie nogi.
Gdzie jest mina?
Bo jest tu przy wyjściu. Ej, dobra, biorę go.
Mina na górze, na górze.
Biorę go na minę, biorę go na minę, ej.
Dawaj na górę, na górę. O.
Biegnie, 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 biegnie!
O! Kurwa! Mi skliknąłem zdjęcie przez niego, ja pierdolę!
Chłopaki chyba nie w tą stronę.
Stalker!
Zgubiłem.
Tu jest, tu jest.
Dobra, on idzie. Ale gdzie jest mina?
Idzie, idzie.
Tu, tu! Dawaj go do miny.
Gdzie on polazł? Gdzie on? On tu.
Agrujcie go!
Czekaj, idzie do was, idzie do was.
Idzie, idzie, idzie.
O fuck.
Ja się poświęcam jak coś. O kurde.
Yep!
Coś tam. Jak ten jest?
Krycha też padł. Krycha się wywalił przez jego minę.
Ja się poświęciłem!
On się przez minę wywalił.
Poczekaj!
Ej, on nie ma głowy!
Przyjaciel!
On nie ma głowy! On ma głowę.
Mój kolega z klasy, kurwa! Nie mam nogi, ja go niesę! Biorę go ze sobą!
<laughs>
Kurwa,
<laughs>
C.
Piotrek, co się stało?
Peter! Peter Parker.
Czy wzięliście moją latareczkę? Czy wzięliście moją latareczkę?
Nie będzie...
Latarki nie brałem. Ja mam aparat.
O.
Dobra, latarkę.
O plecy, Stalker, stalker plecy.
A, dzięki.
No to chill, jak plecy, to on tam może być.
Dobra, rura.
Ty się nie przejmuj, proszę.
Rura! Nie przejmuję się.
Ty się nie przejmuj, tylko proszę.
Ja się serio nie przejmuję. Ja się serio nie przejmuję.
Czekaj, bo Piotrek będzie żygał!
<laughs>
Piotrek będzie żygał!
Ej, my wracamy po ostrym
Ja go muszę zanieść.
Iwan, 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 stój.
melanżu.
Iwan,
No, no.
A to już wracamy?
Iwan, za tobą, za tobą. Możesz zdjęcie zrobić. No, prawie patrzysz.
O, ty tam.
Gdzie?
No.
No tam, no.
O, kucyk pony.
Gdzie?
Zrób nam zdjęcie, zrób z łapy zrób, debilu, z łapy nam zrób wszystkim! Ty jesteś takim gnojem.
Unik w prawo albo lewo, szybko!
Patrz, dobra, ginie.
Dobra, nie warto było.
Flashlightuję go.
O! Nie mam nogi! Za wami! Za wami! Iwan, za tobą!
Yo!
On ma jedzenie. O Jezu, którego wybrać? Ty, on idzie.
Jak podnosi kamień, stań za drzewem, niech podniesie kamień i rób mu dwa zdjęcia od razu.
I weź z łapy, z łapy, z łapy, z łapy, z łapy, z łapy.
I się chowaj za drzewo.
Wow, dzięki Galantaj! Spa! Uch!
Piotrek! Piotrek, ja cię uratuję z tego baba.
Ej, help!
Jest lipa, jest lipa, jest lipa.
Nie ma lipy!
Ej, otoczyli mnie!
Jest lipa, jest lipa, bardzo duża lipa.
Otoczyli mnie!
O nie, Piotrek! Piotrek, trzymaj się!
Dobra.
O kurwę. O!
Co tu się dzieje?
O kur...
Co tu się dzieje?
Dobra, ja stąd idę, róbcie co chcecie.
Róbcie co chcecie.
Ja
Hello, motherfucker.
O, żyję!
Ja nie mam nogi i niosę kolegę!
<laughs> Ja nie mam zdjęć.
Ja mam zakola! Ja mam zakola na przykład!
Nie mam zdjęć w ogóle, ty, wracamy chyba, nie?
Chłopaki, Puzon nie ucieknie, jeśli nie weźmiecie psa na siebie.
No jest jak jest, <laughs> ktoś musi ponieść karę.
<laughs> Ktoś się <laughs> poświęca!
Idziesz? Ej, bo ja nie...
Chodź, Carpenter.
Czekaj, ty, Sabrina Carpenter. Ej, dobra, bo kamień bierze, no! To się źle skończy.
Dobra. Python, gdzie ty jesteś?
Kurwy! Ja niosę Piotrka pijanego!
<laughs> Ej, chodź bokiem, bokiem!
Ty sam jesteś k***a z bokiem!
Ej, dobra.
<laughs>
Jest lipa, nie? Biorę go na siebie, dawaj, dawaj, dawaj.
Łapaj, Karol!
No nie bierz go na siebie!
Karol! Karol!
No debil, <laughs> no debil.
Szybko, Karol! Karol, wracaj!
Ała!
Karol! Musisz się poświęcić, łap Piotrka!
Dobra, nara, nara, ja was zostawiam. W dupie to mam.
Łysego.
Ja mam zdjęcia zrobione. Ja pierdzielę.
Mam dwie nogi.
Coś mi miauczy.
To mój dziadek, chodź, dawaj, mam dwie nogi.
<laughs> Chodźcie. Ej, gdzie jest Python?
Idzie, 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 tylko on nie ma nogi, ja wchodzę.
No to <laughs> walimy to.
Mam tego, Gracjantisa, no.
Gracjantisa. <laughs>
Ej, idzie od lewej, od lewej idzie, pod Stainless Store.
O go goni!
Pomóż mu jakoś.
Nie mam jak! Chodź, stary, nie becz, nie becz.
Czekaj.
Nie wyj.
Nie wyj. <laughs> What's up, my neighbor?
Dobra, zostawiam Krystiantisa.
Nie, bierz go!
Bierz go do łapy!
Dobra, biorę.
Bierz go do papy!
Piotrek jedzie z nami!
Bierz go do papy!
Dobra, jeszcze zdjęcie, czekaj.
O!
Bierz go do papy, bo dostajesz ochłapy, dawaj do tego.
Ładnie, fajnie, że... Stary, bez nogi doleciałeś! A ten nie ma nogi i w ogóle ty go trzymasz, stary, na jajach!
Brawo.
A Iwa?
A mnie dwa razy szczur ugryzł.
Nie masz jajek przecież!
I ja mam jajek, widzowie! Serio nie mam jajek!
O, Krycha siedzi.
Nogi masz z
O!
O,
powrotem!
No!
Kryszałowicz siedzi, dobrze.
Uratowałem ci nogę!
Dobra, zobaczmy resultsy, zobaczmy, czy przeskoczymy level.
Dobra, przecież my 10K
Myślę, że...
Nie, no jest level lekko, level
wbiliśmy! My 10K
No, myślę, że 7 koła, 7
lekko jest.
wbiliśmy!
koła, 7 koła.
Sprawdźmy.
10, 10!
Uwaga, piąte,
Piątka.
Giant Eyes!
Krycha.
Potwory i spółka!
Czwarte,
O, coś wybuchało, nie zdążyłem.
O!
A, to ta mina.
O, to pół
trzecie, moje.
O,
Pajzoni, okej!
To ja tam stałem.
mamy level.
Gilathissnew! I patrzcie teraz!
O,
Pato!
O!
o.
<laughs> Cudownie,
Ile łącznie?
No i już, dziękujemy.
cudownie. 6 koła!
6000 razy 4.
Okej.
Od razu piąty level.
Piąty level face it!
Nie, no nie przeskakuję tak.
Dobra, stuwa, jeden profesjonalny.
Dobra, aparat, jeden aparat. Tak, biorę i niech ktoś bierze, niech ktoś bierze.
Dawaj, bierz, kupuj. To ja wezmę, ja wezmę.
Jawaan. No.
Wyrzucam ten gówniany aparacik.
Chwila, chwila, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz.
No. Mało, nie? Coś mi się wydaje.
Powtórzone, powtórzone, okej.
Powtórzone, okej. Okej, dlatego.
I potem, czekaj, Mati jeszcze mu robił zdjęcie na zewnątrz. To jest Matiego, a, czyli każdy może jednej rzeczy zrobić raz.
Ta. Ale ma dupę!
Chociaż ty, ale zobacz, a nie, to, ale temu innemu robię i zobacz, bo tu jest wynik.
Ale ma dupę! Nie, ten sam, tylko chodzi o to, że w innej scenerii był, gdzieś indziej już był.
Zobacz moje zdjęcie. Jak wam się podoba? O, takie jeszcze zrobiłem.
Ale ładny!
Ja dole.
Ale elegancki haj, 0 punktów masz.
Kiedy wujek na kolacji rodzinnej patrzy na twoją siostrę.
Ta.
Wuja na weselu, wiadomo. <laughs> Wuja na weselu.
A ciotka go dotyka za kolano, no.
Patrz, to też miał zero.
Send me photo about your feet.
Aha, no dobra.
A pokażesz dziurkę, kolego karmazynowy? Daj zdjęcie, daj ryja, daj pyska.
To ja mu robię epilepsję, w tym wieku to już łatwo.
<laughs> W tym wieku łatwo? Dobra.
Jak, patrz jak...
Ej, bo te
Stary,
Panowie, jesteśmy na plaży!
ja patrz Iwan.
legitymacje prasowe to jest ilość prób.
No.
Eliminacja konkurencji, patrz, łapiesz takiego
Że trzy?
No.
najstarszego po oczach.
O, no bez kitu.
I mamy 3 próby, żeby zrobić 2,5, nie?
A ja nie mam latarki, bo nikt nie wziął mojej parówy.
No wyjebałem ciebie.
Przepraszam, nie chciałem. Nie
O, masz tę
Ja mam gazę
chciałem ci nie brać.
latarkę.
podkręconą, ja ci mogę oddać, ja ci mogę oddać. Gałę, no chodź.
Ja ci mogę oddać sztucznego zęba, bo mam!
Sztucznego?
Ja nie.
Sztucznego zęba, no.
Pożycz mi, to jest ten montowany do czy nie? To tak...
Nie, dodupny, doczepny tak zwany.
O Jezus, co? On jest wkręcany.
<laughs> Ta, iu, śrubka.
Co, prawo?
Nie, nie, nie,
To idę lewo, siema.
Ale wszyscy idą lewo, okej.
środek.
Nie, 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 nie.
Środeczek, środek.
Nie, nie, dobra.
Nie, jest tu drzewo. Jest
Jest
Siema, kto robi gałę?
jakaś Jest jakaś
bezdomna!
O, ktoś robi...
prawej.
A dlatego raz pies co zrobiłem się, kto robi gałę i to patrz jak się skrada.
O, idzie, idzie, Marlenka.
Dobra, kto ma jakiegoś potwora z Loch Ness, creepypasta?
Ale te ma...
Gdzie wy jesteście? Zostawili mnie! Dobra.
Gruba będzie była.
Karol ginie! Karol ginie!
Nie ginie! Gdzie jest Karol?
Nie, coś mam, ale nie warto było.
Ginie niby.
Gdzie Karol ginie?
Nie warto było.
Nie wiem.
Gdzie jest Karolek?
Nie warto było.
O, jest.
Karol!
Żyjesz, żyjesz.
To jest...
Ole!
Nie, ej, nie cykajcie tego, to jest jako zwykłe. Tragedia.
Ta, bo to gówno jest, to jest gówno.
Gówno, niech se je.
Gówno, niech se je. Tu jest węd, tu coś z tego wyjdzie. A jednak nie.
Powiem ci słabo. Słabo.
Ty, tu nic nie dzieje się.
Mina? Nie, to nie mina. Total bida.
Jerry.
Jerry Ruffsix?
Jerry Ruffsix.
To też lipa chyba, nie?
Dobra, tu jest gówno, nic nie ma, serio. Nawet szczura tu nie ma, stary.
Ale bida.
Kubka, nic nie ma.
Ej, tu szczura nawet nie ma.
Nic nie ma.
Idziemy drugie wejście, panowie, wypierdalać jeden po drugim z mojego domu.
Co? Dymamy. Wypierdziela. Z domu wyjdź. Gdzie jest wyjście?
Ej, tu sprzedają a nie Coca-Cola, dobra. Dobra, myślałem już, że ten.
Dziadek! Głodnemu tylko chleb na myśli.
No, a głodnemu nic do tego.
Chodź, idziemy na dwór.
Do dupy! O, tutaj też! Konsumpcja owadów!
Konsumpcja sraki, kaki i kurwa petardy, siema.
Ej, Krystian już wyszedł! Gówno budynek, to O!
O, żandarmeria!
Woźni, woźni!
Pana, za mundurem panny sznurem, kurwa, dawaj!
A za siedzą za lasem.
Siedzą za ananasem?
No jakoś tak pustawo tu.
Bo nie słyszałem.
O jest, Bobo!
O! O, jest stalker!
O, Stalker i Bobo!
Dobra. Masz ładną dupkę, to ci zrobię fotkę. O kur... Żartowałem, stary.
Ty,
O kur, spieprzyłem zdjęcie. Pokurcz ściga, szczur, siur, siur.
Szczur.
<laughs>
o jest!
Mati chyba
Dobra, jest lipa.
Squidward! Squidward!
Weź mnie!
<laughs> Czekaj!
Nie!
Dobra, strzeliłem go w ryja!
Chłopaki, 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 jest przypał!
Co? Co?
Idę.
Dobra, idę zobaczyć przywał.
Ja chcę zobaczyć.
Idę, nie wiem gdzie.
Jest przypał duży.
Daj koordynaty.
No? Koordynaty. O, w dupę! <laughs> Ja p***dolę! Śmiecie! Chuj!
Ten z tyłu chyba będzie zaraz eksplodował.
Go tu nie ma.
Ty kurwa! Dostałem! Ej! Chłopaki, mam to! Mam to!
Co?
Co masz?
Darwina Wolf!
1000?
Darwina Wolf zostałem!
Tak?
Co ty gadasz?
To żeś milisekundę przed zrobił.
Tak! Dobra, nie mogę teraz zginąć. Tak!
Ma jakieś dobre zdjęcie.
A nie, słaby wynik, słaby!
Dobra, znajdź.
No to wychodzimy, ty.
Ale zrobiłem Darwina Wolf.
Brawo, Mati!
Ja, ale jak słabe zdjęcie, to po co to komu?
Do wyjścia chyba, nie? Mamy ten poziom.
Nie mamy!
Jak on zrobił 5000 punktów?
Ta, do dupy.
A gdzie jest kurwa? Tak swoją drogą.
Nie żyje pewnie.
On...
O, nie umarłem, dobra. Nie mam zdjęć już.
Co to?
Co się... Czemu ona zwisa?
To na górze, to na górze jest.
Ty, zwisała.
Dobra, wychodzimy, tak?
Ty, ja kurwałem.
Ty, ja mam 3 zdjęcia.
<laughs> Okej.
Patrz! Ona nie ma nóg i rąk!
Ty!
Bierz ją. O! Dobra.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Ej, nie możemy wyjść, Krycha, mogłeś... Ty kurwy! No nie mnie! No ja ej, jestem tu!
No chodź!
Dobra, przebiegam, przebiegam, przebiegam.
Chodź!
Dawaj, dawaj!
Daj.
O.
Dobra, reach out.
Go.
<laughs> Jak? 8% jak on Darwina dostał. Jaki Ryszard?
Ej, on Peter zliczył w międzyczasie.
Ryszard, dobra.
<laughs> Richard!
A mu chodził Ryszard.
Richard!
Słuchaj mnie.
Richard!
Dobra, ej, czekajcie, czekajcie, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się, nie ruszajcie się.
Ryszard był.
Czekamy, aż wojsko dojdzie tam, jak strzeli.
O!
Mam!
Ale oni mają skilla jak ktoś chce. Co to w co strzela?
Ja coś czuję, że oni prędzej w nas strzelą.
Nie, nie we mnie, nie we mnie! O kurwa! 1 HP!
Ej, tu jest gruby.
Dzięki! Strzelają do niego! Jak ty celujesz?
Chyba zmarłem.
Mam Darwina drugiego! Mam Darwina drugiego!
Mamy lekki problem. Jo!
Weźcie mój aparat.
Chłopaki, my nie żyjemy w tym tunelu tam. Musicie podejść, dwa aparaty są do podniesienia.
Jak ja mam tam podejść?
No, nie wiem.
Dobra, wchodzę na reach out. Dobra, czekaj, regeneracja, patrz. Robię wjazd.
Go, biegnij!
Ty, zabili go.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Haha, garbata gruba świnio.
Wraca DX! Wraca DX!
To git.
Ja nie mam ręki ani nogi, k***a, ja nie mogę. Daj, no nie rób mi zdjęć mordy,
To git. Zrobiłem zdjęcie Godzilli. Ty, gruby mu z dupy wyszedł. Z dupy do pyska, bo mi z niego...
Ty, Javelin, ty wziąłeś mój aparat?
Tak, wziąłem wszystko, serio.
Dziękuję, kocham cię.
Przysięgam. Poprzysiągłbym, że wziął. Dobra. Już ci.
Jaki Ty widziałeś?
Jakie jaja, jakie jaja, Boże!
Ej, jakie masz ładne zdjęcie tu! Masz byt i od razu golema.
Ojej, przepraszam, przepraszam.
Stary, 1 HP i 2 Darwiny zrobiłem.
Dobra, chillautek, ja mam wszystkie aparaty, stary.
1 HP mam! Mam 1 HP!
Masz ci 1 HP? Serio?
1.
A bo skitu, bo ty bez nogi i bez ręki latał.
Jest git.
Dobra, 2,5 będzie
Obudziłem się. Ta krycha też ma?
No zobaczmy, zobaczmy.
git chyba. Tak, padliście we dwójkę.
Słuchajcie. Stanąłem, bo mówię, mam i tak zero zdjęć. Stanę se w tym tunelu. Stanąłem w tym tunelu. Karol dostał szmulem, który odbił się od ściany i szmul trafił we mnie.
<laughs>
Bo ja mam twardą głowę.
I zdechłem.
Ej, dobra, ja miałem,
Dobra.
Dobra, siadać, siadać.
szczerze? Miałem tak chujowe zdjęcia, że nigdzie w topce nie będę.
O, to moje.
Bardzo ładne.
Przytulali się.
Nice, brawo.
Nie wiadomo, o co chodzi, ale ładne.
Krycha.
A bo tam, bo sorry,
Dobra.
Dobrze, bo on srał, on srał.
jest stalker, to jest ten wybuchający jeszcze.
Pa!
Przepiękne.
O!
Dzięki.
Rakieta!
Nie wiem, co się dzieje, ale
Moje.
A ten gościu w ścianę
ładne.
I uwaga,
celował, czy co?
Nice!
pierwsze będzie moje!
Yo!
Ua.
Ładne!
Aj.
Jeszcze sfotografował łeb Krystiana.
Ej, ale patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, patrz to, czekaj.
7, 8!
To!
O jest!
Darwin Award!
Darwina!
I czekaj, i patrz teraz.
Wow.
O, tu.
Tam na samym końcu prawie nic nie widać.
Nagroda Darwina.
Nagroda Darwina.
Ty, bez kitu. Za co ty dostałeś to?
No.
Już wiem, jak to działa, patrzcie, bo tam jeszcze z tyłu jest piesek oprócz golema, co nie?
No.
Piesek miał agro na mnie, użyłem i wiem, coś zatańczyłem.
No. Aha.
Czyli
I zrobiłem zdjęcie
Aha!
To patrz,
jest kombo.
w trakcie
patrz,
Połączenie
Czy musisz
chase'a.
wszystkiego.
tańczyć, okej.
patrz, patrz.
Dobra, tak, musisz tańczyć na przedniej kamerze w trakcie, jak ci goni, chase'uje coś.
Cześć Krystianku, jak tam u ciebie?
To a dobra.
Serdecznie, jak ci mija dzionek?
A, bardzo fajnie, wiesz, stakam zdjęcia jakimś potworkom.
Bardzo fajnie. Trochę mi kulasy przez kamień, ale no.
<laughs>
Ale tak to ogólnie spoko.
Co ty mówisz?
Podobało mi. Nie, nic,
Ej,
Co ty mówisz w ogóle?
Co chcesz mi pokazać, Mateuszku?
jajek nie mam.
Ale nie ma latarek.
pięty.
Pięty, na całe stopy już wolę niż pięty.
Pięty. Ogoliłem pięty dzisiaj.
Panowie, żeby nas tylko nie wyrzucili z pracy.
<laughs>
Fokus.
Ogoliliśmy pięty, serio.
Świeżo ogolone pięty.
A ja słyszałem, tylko ogoliliśmy pip.
<laughs>
Ej, ciekawe, czy jest jakiś paniec na
Jesteśmy w Chinach chyba, nie?
Chinatown, no.
świecie, który wpisał ogolone pięty, świeżo ogolone pięty.
Pewnie pyka energetyk z jak dalej.
No jak?
Świeżo ogolone pięty.
Ja tak robię. Ja golę pięty.
No w sumie ja też tak piszę czasami, no co?
Naleśnik muśnięty.
<laughs> Normalnie.
A co?
Naleśnik muśnięty, co ty mówisz?
A co człowiekowi nie można?
<laughs>
Lewy czy prawy?
45 sekund od wyjścia do helikoptera jest, jak biegniesz na sprincie.
Helikoptera.
O, jest kret!
No to tak.
To coś będzie!
2 minuty minimum trzeba wracać.
Kret? Pytasz kreta, czy sra w lesie?
Nie słyszę minę gdzieś. O, stalker po prawej!
Z prawej.
Jest stalker!
Stalker po prawej!
Pytasz kreta, czy sra w lesie?
Jest stalker.
Nie idę na stalkerem, nie boję się.
Nigdy nie pytałem.
Ja pytam.
Ej, wyjmij kreta
<laughs> O, Marian.
Ja se zajaram.
Jezu, nie zdążyłem.
O, spoko.
Żyjesz?
Marian zbity paździoch.
No spoko, co? Chodź, patrz. Patrz.
Dalej mlak.
Ty wszedł!
Opa!
Co to było?
O ty, żmiko!
Kurde.
Śmieć garbaty!
Co tu się dzieje?
To.
A nic, umarłem!
Powiesiliśmy jakiegoś skurczybyka.
Bo ja ręki nie
<laughs>
<laughs> Serio łapę ci użarło?
mam już, jakby co? No.
Ja najgorzej, kiedy ci łapę użrę.
Jezu, to już koń nie zwalony.
<laughs> Haha! Nie, bo on już był zwalony, to już po prostu nie będzie zwalony.
Ja mówię o lekturze, świrze. O Jezu.
Ło!
Idealne!
Kto schodzi?
O.
Ja już od niego dostałem.
Siemano!
Pełzak ściga.
Ivy na Walls, jest, mam znowu!
Dobra, przecież ja mam takie...
Dobra, już wiem, jak to robić.
Ja mam takie tanie... Tania bania.
Ale bida, ty, nic tu nie ma.
Bida w kraju, bida w nędzy.
Bida, nędza, dwa badany.
Zostaniemy bez pieniędzy! <laughs>
<laughs> Ja już jestem bez pieniędzy.
A!
Ała! Ruch!
Rura! Nagroda Darwina też! Co jest?
To samo, no.
No tańczcie, tańczcie w trakcie robienia selfie. I wam łapie nagrodę Darwina wtedy.
No dobra. <laughs> Temu ucieknie z nogi, on tańczy.
On ucieknie.
O,
Proszę,
Dobra, mam 886.
kolega się... Uuu, ja mam 800, no, dawać.
Dobra, jesteś kurwotem. Dobra, teraz dworek, czy jeszcze chwilę?
No dworek pisiorek.
Uwaga, protip, protip, protip drugi na... A, Karol jest, dobra, już myślałem, że nie żyje. Jak stoicie ty... O kurde.
Ej! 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 Czekaj!
O kurde.
Kurwa, goni. Ja wychodzę.
Trzeba aparat podnieść.
Hello, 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 Ben.
Nie!
<laughs> Jaki
Dobra, mam drugiego
On zginął?
jajka!
protipa, mam drugiego protipa.
Ta.
Zginął, zginął!
On zginął? Czekajcie.
Tak, tak.
Tak, wziąłem.
Ale wzięliście jego kamerę?
Mam drugiego protipa.
Tak, wziął.
A kamerę wziąłeś?
Jak idzie stalker, możecie kliknąć robienie zdjęcia,
Dobra.
No.
odwrócić kamerę i czekać, bo jak jesteście odwróceni plecami, to on do was podbiegnie.
No wiesz co, no ja już nie zrobię zdjęć, bo mam ostatnie.
Ja mam trzy jeszcze.
Masz.
Zostaw, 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 zostaw.
O, to jednak zrobię zdjęcia. Ja ostatnie zostawiam na dwór.
Aparat Karola.
Z profesjonalnego, tak, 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 tak.
No, tym aparatem. No. Ale to raczej nic nie ma. Dobra, piąta minuta wychodzimy. Zamknij.
Musi tu być. <laughs>
Jest Macek, Macek jest na dole.
Macek?
To jest? Tak, czy ktoś mu wie, żeby...
Macysław!
Czy ktoś się poświęci?
Ej, czemu ja jestem na***any?
Dobra, Krycha.
Ja się poświęcę, tylko zbierzcie moją kamerę. Macek, chodź tu! Cześć, gdzie on jest?
Włączył wydarzenia! Włączył wydarzenia! Fakty.
Weźcie go ode mnie!
<laughs>
Weźcie go! Kopnijcie!
Chodź, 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 Krycha, chodź,
Zajebiste!
O!
chodź! 908, warto było!
Serio?
908!
Przydupił, synu!
Dobra, czekaj, bo ja mam jedną nogę, ja powoli, ja powoli!
Dobra, wypalamy na dwór!
Gdzie tędy?
Ej, pomóż! Ja też chciałem! Dobra.
Dobra. Chodź!
No kurna!
Co ty?
Czekaj! Ale mnie tam nawet nie ma, ja nie wiem, gdzie ja jestem!
Idziemy, idziemy, Mati, chodź. Możemy iść do wyjścia.
No chodź tu, wróć!
Mnie nie ma!
A, bo
Idiota. Dobra.
O, tu jestem.
Jest, chodź Mati, chodź!
To za idiota! To za idiota!
Chłopaki, ja nie mam nogi i ręki jak coś.
No bo ja cały czas biłem tego typa.
Nie masz ręki, nie masz...
No to jak ten pies z bajki.
Ile Mati w ogóle?
908.
No to pobiłeś moje, no i zarąbiście.
900 ponad. No i dupa. O kur...
O ja!
Chowaj się!
O kurde.
Elegancko, haj tego.
Mati chyba umarł, bo słyszałem, jak darł ryja.
Podnieście aparat, błagam.
Czyli dobrze słyszałem.
Elegancko, haj tego typu. Dobra, wychodzimy.
Jo.
Aparat jest od razu po prawej, ty, próbował.
Próbował.
Podnieście, mam zdjęcie, jak mnie Godzilla zjada.
Co?
Ej, aparat, Krycha, z tyłu aparat, leży tu, leży, leży, leży przy drzwiach.
Gdzie po prawej?
O, z tyłu,
Jest tu.
A tu, dobra.
tu, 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 tu. Jest, dobra.
O, latarka jest moja!
Latarkę weź.
A!
No, mamy git. Jest G.
Dobra, chodź Iwan, chodź.
Dobra, szukamy grubego. Godzi, godzi. O kur.
Dobra, no nie ma, to chyba... Ja mogę skakać?
Chodź, świnio, garbata.
Tego to nie.
O, ty. Dupę
Nie
Iwan, pamiętaj, że jak umrzesz,
jeża.
gin, Iwan, daj do bazy już.
masz 3 aparaty.
Miau, miau! O! 1000!
Nice.
Oh yeah, baby!
Pamiętaj, że jestem bez nogi i bez ręki, więc ja raczej tak wolno, nie?
Spoko, ja jestem bez jaj.
Słuchaj, mamy problem. Nie pójdziemy teraz?
A ustaw się do fotki.
Bo z prawej jeszcze jest kolega tam. Iwan, ty musisz go odagrować, bo tam jest po prawej gościu.
Zapdalajcie już!
No ja nie mogę biec nigdzie, no bo tu jest gościu jakiś.
Iwan, nie rób zdjęć!
Ja nie mam nogi, przecież jak kto mnie złapie, to mnie walnie na hita.
Romek. No poczekaj, bo tu Romek jest.
No ja nie mogę nic z Romkiem zrobić, mam nogę jedną. No co ty robisz? Ty? Aha. Aha.
<laughs>
Garbata.
Pobieg, biegnijcie, biegnijcie już do helikoptera, proszę, nie zgincie.
O jest pies, jeszcze jest pies stary.
O kurwa, zobaczył cię.
Bierz go na siebie.
O,
O, za***ał się.
o się w łeb, się w łeb obudkę z hot dogami.
<laughs> Dobra, I'm safe.
Ty wsiadłeś jak kecha jeszcze nie dobiegł.
Kurwa.
<laughs> O kurwa.
O!
A, widziałem to!
Bał się, dobra! Głupi pies!
Dobra, jest, debil!
Że ja się niby boję!
Jak ja?
Dobra, ale sztos!
Ten bez ręki, bez nóg, ja pierdzielę!
To jest top 1 runda.
Ta, no stary, jest
No, najlepsza runda jaka była, szkoda, że umarłem.
No, nigdy nie było lepszej.
ja... No, <laughs> szkoda, że się wywaliłeś.
Ja jebie.
Nie, no
Ej,
Ja...
próbowałem, żebyście zrobili jakieś foty, nie?
dobra, ej, szczerze, broken jest ten Diving Awards, łatwo zrobić.
Jest zajebiście. Ta, jest chill. Nauczyliśmy się tej gry. Patrzcie to. Top 5! Top 5!
To moje.
Jalan Dice!
To tam kogoś chyba
Top 5 już prawie 500.
Nie wiem, co to było za zdjęcie.
Karola rozwalało.
Ja!
Jawaan, dobra.
O, to jest jak Stalker przyszedł.
GilathissNew,
Krycha.
To na pewno nie ja, to też na pewno nie...
ładnie!
O!
Ja!
Jawaan.
Kto ma top 1?
Przerażony. O, Spowolon moje!
Wow! Ej, ten sam wynik mieliśmy!
Zobacz, Diving Awards.
Brawo!
Ja!
Ale mówiłeś coś 1000, nie?
6,5!
To o co tu chodzi?
No bo to myślałem, że koło 1000 ja miałem.
Patrz.
Zaokrągliłem, wiesz?
I patrzcie, czekaj, bo ja chcę zobaczyć jedno zdjęcie, bo ono zrobiło może nie dużo, ale było worth.
Aha.
Patrz, w tym momencie on już k***a do mnie kieruje i mnie zjadł.
No. <laughs> No i co? No twoją łysą glacę poczochrał po czole.
No tu jest, patrz, tu jest, tu jest, tu jest.
Sekunda przed tragedią.
A, no
Mhm.
A
tutaj już
Ale
patrzcie, jakie
leżał martwy.
wynik szczerze, patrzcie,
nagłóweczki mamy, patrzcie tu, patrzcie tu!
Bardzo ładne, eleganckie.
co każdą grę robimy tego top score'a, co nie?
Ta, bez kitu.
No.
Teraz, że przechodzimy cały level.
No, a potem nas wyrzucają z pracy. No
Ta.
Nie,
jest jak jest. No.
To szczegóły, to szczegóły.
właśnie, dobra, w następnym odcinku dochodzimy do ostatniego levela.
Teraz nas nie wywalą. Tak, teraz nas nie wywalą. A ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję.
Już czas nas nie wywalą, nie ma opcji.
Kod Jawaan i siema!